Bezpieczeństwo w pracy na wysokości ponad wszystko.
Tak, tak. Szelki jeszcze powinieneś mieć.
Oferujemy wynajem podnośników zabudowanych na vanach. Zobaczcie, podnośnik bez podpór, udźwig w koszu sto dwadzieścia kilogramów, sto razy bezpieczniejsze i szybsze w pracy, aniżeli praca na drabinie. Która wersja lepsza? Drabinka czy koszyk?
Ale ja mam uprawnienia na, na wysokości.
Widzicie?
Znaczy miałem, no. Miałem. Ale w piątek bym miał z powrotem, bo w piątek na, na badania idę. A to ma się szczerze.
Ile osób byłoby potrzebnych tam na górze, żeby pracować bezpiecznie z drabiny i efektywnie? A tak pracujemy sobie spokojnie, w pełnym zakresie roboczym, nic nas nie martwi. Podnośniki. Najlepsze rozwiązanie dla waszego biznesu. Także w opcji wynajmu.